Cześć! Jako Cateromarket, czyli najbardziej rzetelna wyszukiwarka i porównywarka cateringów dietetycznych, chcemy ułatwić Wam wybór, abyście znaleźli u nas to, co dla Was najlepsze. Dlatego przychodzę dzisiaj z kolejną recenzją cateringu, tym razem od QCZAJcatering. Ja wybrałam dietę wybór menu standard tysiąc osiemset kilokalorii, gdzie mogę wymieniać posiłki dowolnie między sobą, kiedy najdzie mi taka potrzeba. To co? Sprawdzamy razem, co znajduje się w mojej torbie? Ok, wyciągnęłam wszystkie posiłki z torby i jak widzicie, są one zapakowane w ekologiczne opakowania, a także każdy z nich jest odpowiednio opisany. Tutaj przykładowo mamy sok pomidorowy z selerem naciowym i na starcie widzimy, że należy go spożyć na zimno. Poznamy też jego skład, alergeny, wartość odżywczą, a także składniki odżywcze. Czas na moją ulubioną część, czyli próbowanie tych wszystkich dań. Tutaj na śniadanie mamy serek wiejski z chrupiącymi warzywami, a także z pieczywem. To dobrze zbilansowany posiłek. Serek wiejski jest dla nas źródłem białka, pieczywo jest dla nas źródłem błonnika. Dodatkowo mamy warzywa, które są źródłem witamin, składników mineralnych. Super! I spróbujemy, czy te warzywa faktycznie tak chrupią. Mhm. Na drugie śniadanie mamy sok pomidorowy z selerem naciowym, a także goframi ziołowymi. Jest to świetny pomysł na przemycenie warzyw do posiłku. W dodatku na maksa wygodny, ponieważ taką buteleczkę możecie zabrać ze sobą do pracy, na uczelnię czy nawet na spacer. Ja jestem bardzo ciekawa tych gofrów, więc ich spróbujmy najpierw. Ja już spróbowałam gofra i zrobienie go wytrawnego to był naprawdę świetny pomysł, ale spróbujemy jeszcze soczku. Powiem Wam, że połączenie tego pomidora z bazylią sprawia, że ten sok jest taki świeży, naprawdę ekstra. Na obiad mamy dorsza z pire ziemniaczano-dyniowym, a także surówką z czerwonej kapusty. Powiem Wam, że ilość warzyw w tej diecie jest naprawdę pokaźna, co jest bardzo dużym atutem, ponieważ powinniśmy ich jeść około czterysta pięćdziesiąt gramów dziennie. Ja jestem bardzo ciekawa tej rybki w połączeniu z pire, więc próbujemy. Bardzo smaczne. Będzie to naprawdę sycący obiad ze względu na tą czerwoną kapustę, o której wcześniej wspominałam. Na podwieczorek mamy domowe ciasto półkruche z jagodami, a także prażonymi migdałami. To jest ten posiłek, na który czekałam dzisiaj i jestem bardzo chętna do spróbowania go. Ciasto jest faktycznie kruche. Jagody dodają super taką kwaskowość. No, rewelacja. I dotarliśmy już do kolacji. Tutaj mamy ślimaczki z ciasta francuskiego z serem feta i szpinakiem. Pewnie ciasto francuskie nie za bardzo kojarzy Wam się z dietą, a jak widzicie, może się w niej znaleźć. Tym bardziej jestem ciekawa, jak smakuje.
Super połączenie, naprawdę. Co ciekawe, oprócz takiej standardowej opcji, w której możecie wybierać dowolnie swoje posiłki, jest też dieta niskowęglowodanowa. Sprawdzi się ona szczególnie u osób, które chcą ograniczyć właśnie węglowodany w swojej diecie. Dajcie znać, jak Wam podobała się ta dieta pudełkowa. Ja jestem naprawdę mile zaskoczona. Podobała mi się i objętość posiłków, połączenie smaków, połączenie składników, a także ta ogromna ilość warzyw w diecie. Więc jeżeli Wy chcecie zamówić dietę od Kuczaja, to zapraszam na cateromarket kropka p l.